Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tapetach z włókna szklanego. Przedstawię ich cenę, kluczowe parametry oraz pokażę, jak krok po kroku przeprowadzić ich montaż. Jeśli zastanawiacie się, czy to rozwiązanie jest dla Was, to ten film jest właśnie dla Was. Zaczynajmy. Tapeta z włókna szklanego to rodzaj okładziny ściennej, która wykazuje się dużą trwałością oraz wytrzymałością na uszkodzenia mechaniczne. Wytwarza się ja z prasowanej i tkanej przedzy, robionej ze specjalnego rodzaju szkła. Sposób wykonania tapety sprawia, że jest ona odporna na nasiakanie woda. Mimo tego, że jest to wyrób z włókien szklanych, to tapeta umożliwia oddychanie ścian, dzięki czemu w obłożonym tapeta pomieszczeniu utrzymuje się właściwy mikroklimat, co jest korzystne dla zdrowia. Rodzaje i zastosowanie tapety szklanej. Tapety z włókna szklanego pojawiły się w sprzedaży już ponad 50 lat temu, ale teraz widać wyraźne i rosnące zainteresowanie tym właśnie materiałem wykończeniowym. Jest tak dlatego, że zauważono ich atrakcyjny wygląd, wysoka trwałość, dużą funkcjonalność. Tapeta szklana ma też zwiększona odporność mechaniczna, nie zniszcza jej kwasy ani środki dezynfekujące. Tapety szklane można też łatwo zmywać, co sprawia, że przez wiele lat będą nadal wyglądać jak nowe. Odporność na szorowanie, ale też na uderzenia i zadrapania sprawi, że ta trwała, a zarazem elegancka dekoracja ściany może przetrwać nawet 30 lat. Warto tutaj zaznaczyć, że z tapet z włókna szklanego można z powodzeniem skorzystać wtedy, gdy niezbędne jest ukrycie niedoskonałości ścian czy sufitów. Materiał ten skutecznie zakrywa bowiem nierówności, a nawet pęknięty tynk. Włókno szklane to materiał, który świetnie sprawdza się w pomieszczeniach takich jak domowe kuchnie, ale też różnego rodzaju gabinety, a nawet warsztaty samochodowe. Zapewnia dobre wrażenia wizualne, a zarazem wygodnie się go użytkuje. Na rynku można znaleźć obecnie bardzo szeroka gain grubości, ale też różne wzory tapet szklanych. Oczywiście mogą być one gładkie, ale wybierać można spośród innych faktur i wypukłych wzorów, takich jak prążki, romby, jodełki czy inne kształty geometryczne. Bardzo wygodne jest to, że proponowane kształty mogą być zarówno tradycyjne, jak i nowoczesne, co sprawia, że bez trudu można je dopasować do własnego gustu, a także ogólnej aranżacji całego pomieszczenia. Wybór konkretnego wzoru ma tutaj głównie znaczenie estetyczne, nie wpływa zaś w żaden sposób na jakość czy sposób montażu tapety. Trzeba też wiedzieć o tym, że tapety z włókna szklanego SA najczęściej jednobarwne, białe, kremowe, jasnoszare. Kiedy znajda się już na ścianie, wymagają jednak malowania farbami, mogą być one w dowolnych kolorach. Ilość farby potrzebnej do jej zamalowania waha się od 250 do 450 g na metr kwadratowy, co jest zależne od wzoru. Im będzie on grubszy, tym więcej będzie się potrzebować farby. Co ważne, jeśli położy się na nie emulsję akrylowo-lateksowa lub lateksowa, to wtedy tapety szklane doskonale sprawdza się nawet w Wilgotnych pomieszczeniach, jak kuchnia i łazienki. Tapety z włókna szklanego mocuje się do ścian specjalistycznym klejem do tapet z włókna szklanego, mocnym i gęstym. Tapety włókno szklane nadają się także do tapetowania sufitów, SA to wtedy modele nieco cieńsze niż ścienne. Jest to szczególnie przydatne w domach narażonych na pękanie tynków stropowych. Kupując tapety z włókna szklanego, należy zwrócić uwagę na to, że jej rolki mają nietypowe wymiary, 1,25 m lub 1,50 m. Parametry tapety z włókna szklanego. Tapeta do wielokrotnego malowania z włókna szklanego charakteryzuje się tym, że jest podobna do tapet wyprodukowanych z tkanin, a jednocześnie pozbawiona ich wad. Do tego, w trakcie ich użytkowania, nawet przez kilkadziesiąt lat, można je kilkakrotnie malować na nowo, a początkowy wzór nadal będzie dobrze widoczny. Tapety te charakteryzują się również tym, że SA bardzo wytrzymałe, a zarazem dekoracyjne, mają trudna do rozerwania strukturę, SA. Naturalne, materiał ich wykonania pozwala na oddychanie ścian i sufitów podwieszanych, więc nie wpływają na gorszy obieg powietrza. W pomieszczeniu SA całkowicie niepalne, co oznacza, że przy ich zastosowaniu zabezpiecza się pomieszczenia przed rozprzestrzenianiem się ognia w przypadku pożaru, co oczywiście znacznie podnosi bezpieczeństwo budynku, nie SA podatne na niszcząca siłę wilgoci, zmiennych temperatur czy różnego rodzaju uszkodzeń mechanicznych, pozwalają na zamaskowanie pęknięć i niedoskonałości ścian, co więcej. Niczym siatka zbrojeniowa zapobiegają kolejnym pęknięciom, można stosować je jako wzmocnienie ścianek działowych z płyt karton gipsu. Po odpowiedniej obróbce stają się one wodoodporne, ale przepuszczają powietrze, ich żywotność szacuje się na 20 do 30 lat, SA odporne na uszkodzenia mechaniczne i chemiczne jak NP. Ścieranie, działanie kwasów, środków chemicznych, wody i pary wodnej, można je więc czyścić przy pomocy większości preparatów pielęgnacyjnych dostępnych obecnie na rynku. Można je kłaść na każdej powierzchni, płycie kartonowo-gipsowej, betonie, a nawet drewnie, SA one nietoksyczne. Nie stanowią pożywki dla drobnoustrojów ani pleśni, bo pasożyty nie żywia się włóknem, SA więc idealne dla alergików i osób z chorobami górnych dróg oddechowych. Jak widać, wszystkie wymienione powyżej parametry pokazują, że tapety z włókna szklanego stanowią doskonałą alternatywę dla tapet tradycyjnych i pozwala udekorować wnętrze na wiele długich lat. Gdzie można stosować tapety szklane? Tapety z włókna szklanego dobrze sprawdzają się w pomieszczeniach, które mogą być narażone SA na działanie wilgoci, ponieważ zapobiegają pojawianiu się grzyba. Jak było wspomniane wcześniej, cienkie odmiany tapet można kłaść nie tylko na ścianach, ale także na sufitach. Takie tapety można stosować w łazienkach, gdzie zastępują płytki łazienkowe, pokrywa się je wtedy farba lateksowa, a ściana wygląda tak, jakby pokryta została tkanina o niebanalnej fakturze. Jednak to nie jedyny sposób ich stosowania.
Tapeta z włókna szklanego jest tak uniwersalna, że będzie dobrze pasować także do pomieszczeń takich jak salon, sypialnia, kuchnia, hol, przedpokój. W tych właśnie wnętrzach tapeta z włókna szklanego sprawdzi się lepiej niż tapeta papierowa, bo jest od niej zdecydowanie bardziej odporna na wilgoć oraz uszkodzenia mechaniczne. Oczywiście tapeta wykonana z włókna szklanego sprawdzi się nie tylko w mieszkaniach i domach jednorodzinnych, ale w znacznie szerszym użyciu. Będą to różnego rodzaju budynki użyteczności publicznej, takie jak kina, punkty handlowe, szkoły, urzędy, powierzchnie biurowe, banki, szpitale, przychodnie medyczne, hotele, kawiarnie, restauracje, biblioteki, galerie sztuki i muzea. Wszędzie tam ten materiał sprawdzi się wręcz perfekcyjnie. Tapeta z włókna szklanego montaż. Tak jak każdą inna tapeta, tak i tapeta z włókna szklanego mocowana jest do ściany, w tym przypadku także sufitu, klejem. Jednak tutaj klej nanoszony jest na ścianę, dopiero wtedy przykleja się tapety. Bardzo ważne jest, by wybrać odpowiedni klej do tapet ciężkich, o czym dokładniej później. Wybrany klej do tapet rozprowadza się po powierzchni ściany lub sufitu pędzłem albo wałkiem malarskim. Powstała warstwa musi być jednolita, a nakładana na nią tapeta z włókna szklanego nie może mieć żadnych odstępów pomiędzy poszczególnymi bryłami. Trzeba tutaj zaznaczyć, że w czasie montażu tapety z włókna szklanego mogą podrażnić dłonie, inne części skory i oczy. Dlatego w czasie pracy trzeba używać rękawic, okularów ochronnych i maseczki przeciwpyłowej. Tapeta szklana jak kłast krok po kroku przygotowanie podłoża. W pracach początkowych najważniejsze jest usunięcie ze ścian resztek innych dekoracji ściennych, NP. Części tapet papierowych, a także elementów, które odstają od podłoża. Gotowa ściana czy sufit muszą być gładkie, czyste i suche. Jak osiągnąć taki efekt? Wszelkie nierówności, czyli przede wszystkim dziury w ścianach, trzeba wypełnić odpowiednia masa szpachlującą, takie prace dotyczą wgłębień większych niż 2 mm. Powierzchnie pokryte farba dobrze jest umyć 5% roztworem wodnym amoniaku bądź sodii. Następnie trzeba je dokładnie zmyć czysta woda. Podłoże chłonne dobrze jest zagruntować. Robi się to albo klejem rozcieńczonym woda, albo specjalnym środkiem gruntującym. Warto też wiedzieć, że wiele zależy od podłoża pod tapety z włókna szklanego. Trzeba je więc pokryć substancjami, które będą mieć odpowiednie parametry, i tak NP. Metal trzeba pokryć antykorozyjna farba podkładowa. Podłoże z płyt gipsowo-kartonowych trzeba jedynie odpylić i odkurzyć, nie trzeba go gruntować. Podłoże cementowo-wapienne, równomiernie wybielone, należy zagruntować, najlepiej roztworem pokostu lnianego z benzyna do lakierów. Po zwykłym gruntowaniu, wodnym preparatem, pracę z tapeta można zacząć po 2 do 4 godzinach, a po pokostowaniu po 3 dniach. Po wykonaniu tych wszystkich prac przygotowawczych warto wykonać próbę klejenia, by sprawdzić, czy podłoże zostało przygotowane prawidłowo.
Przycinanie tapet. Rolki tapet z włókna szklanego mają najczęściej 100 cm szerokości i 50, rzadziej 25 metrów długości. Dlatego należy je przycinać do pożądanych rozmiarów. Trzeba to robić przy pomocy ostrego noża albo nożyc. Pasy poleca się przycinać początkowo, tak by zostawić zapas około 10 cm, bo pomoże to potem wyrównać tapety. Klejenie tapety. Najpierw kwestia samego kleju. Z racji tego, że włókno szklane jest materiałem dość specyficznym, do jego montażu na ścianie nie wystarczy zwykły klej do tapet. W tym wypadku pod włókno szklane użyć trzeba kleju przeznaczonego do tapet ciężkich. Jeśli chodzi o potrzebna ilość kleju, zazwyczaj podana jest ona przez producenta konkretnych tapet. Zazwyczaj jest to 0,204 kg na M2. Wybrany klej nadkłada się wałkiem lub pędzłem na podłodze, na cała spodziewana szerokość pasa. Należy tutaj zadbać o unikanie zgrubień, by przy nakładaniu kolejnych pasów tapety wcześniejszy nadmiar kleju nie zaczął wypływać pomiędzy poszczególnymi jej pasami. Klej do tapet najlepiej nakładać jest od sufitu w dol, gdyż w taki sposób będzie później przyklejąc się tapetę. Następnym krokiem jest więc nakładanie na ścianę tapety. Doklejony do podłoża pas natychmiast dociska się i wygładza przy pomocy szpachli plastikowej lub gumowego wałka do tapet. Po przyklejeniu na ścianę tapeta z włókna szklanego zarówno gładka, jak i z faktura musi sznać przez około 24 godziny. Gdy ten czas minie, niekiedy zaleca się rozprowadzenie na jej powierzchni następną warstwę kleju. Ograniczy on bowiem dopływ wilgoci i dobrze zagruntuje tapetę, przygotowując ją na nałożenie farby. Podczas wyboru kleju do tapet warto zwrócić uwagę na kilka parametrów, m.in. wytrzymałość na oddzieranie tapety, czas schnięcia. Dobry klej powinien wysychać w czasie nie krótszym niż 1 godzina, ale nie dłuższym niż 3 godziny, przepuszczalność pary wodnej, powłoka kleju powinna mieć przepuszczalność na poziomie 40 G M2. Malowanie włókna szklanego tapety. Do malowania tapety najlepiej użyć pędzla futrzaka, który umożliwi dokładne pokrycie wzorów. Nakłada się cienka warstwę farby, a później maluje się ja drugi raz. Bardzo dobrym pomysłem jest użycie do malowania farby lateksowej. Ważna wskazówka, jeśli tapetę z włókna szklanego chce się pomalować na kolory intensywne, najpierw należy pomalować je na biało. Dopiero później na dowolny kolor docelowy. Na koniec warto dodać, że miejsce umieszczenia tapety z włókna szklanego powinno być dobrze przemyślane, ponieważ jest ona trudna do usunięcia. Wady i zalety tapety z włókna szklanego. Jak każdy inny materiał, tak i tapeta z włókna szklanego posiada swoje minusy. Jak widać, lista zalet, jakie ma tapeta z włókna szklanego, jest znacznie dłuższa od jej wad. Użytkowanie tapet z włókien szklanych niesie ze sobą wiele wymiernych korzyści. Odpowiednie przygotowane do ich nakładania, zapewnienie sobie stroju ochronnego sprawi zaś, że większość wymienionych powyżej wad zostanie wręcz Ceny tapety z włókna szklanego.
Koszt materiałów z włókna szklanego do dekoracji ścian jest bardzo zróżnicowany. Zależy bowiem od ich jakości, grubości, zastosowanego wzornictwa i oczywiście od samego producenta. Jednak zazwyczaj cena tapet z włókna szklanego kształtuje się na poziomie od 4 do 10 ZEU za metr bieżący, czyli od 100 do 500 zł. Za rolki, w zależności od jej długości. Trzeba także wziąć pod uwagę koszty kleju i farby na pokrycie tapety. Farby na szczęście nie zużywa się tutaj AZ tak wiele, ponieważ najczęściej wystarczy cienka jej warstwa. Tapety z włókna szklanego będą świetnym rozwiązaniem dla osób, które cenią sobie produkty uniwersalne, trwałe i naprawdę dobrej jakości. Tapety z włókna szklanego gładkie położone na ścianach czy sufitach będą odporne na wilgoć, zadrapania, uszkodzenia mechaniczne, nieestetyczne plamy, a nawet na środki chemiczne. Dzięki odporności w niezwykle prosty sposób będzie można utrzymać włókno szklane w czystości i przez wiele lat tapeta z włókna szklanego będzie wyglądała jak nowa. Jest to bardzo korzystne, bo sprawia, że niekonieczne będą częste i kosztowne remonty. Dlatego, jeśli nawet cena tapet z włókna szklanego jest wyższa od innych rodzajów tapety, to inwestycja ta zwróci się, gdyż nałożona na ścianę tapeta z włókna szklanego może przetrwać na niej w bardzo dobrym stanie nawet 25 do 30 lat. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat tapet z włókna szklanego. Mamy nadzieję, że informacje o cenach, parametrach oraz krok po kroku procesie montażu były dla Was pomocne. Tapeta z włókna szklanego to doskonały wybór, który łączy estetykę z trwałością. Zachęcamy do eksperymentowania z różnymi wzorami i kolorami, aby STWRZYC unikalne wnętrze. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zostawcie komentarz poniżej. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.